Skoro nasz lot jest o 6 rano, powinniśmy być na lotnisku o 4, prawda?
Bycie tam o 4 to zdecydowanie za wcześnie. Lotniska są po prostu tak zaprojektowane, żebyś przyjeżdżał niepotrzebnie za wcześnie.
Ale ostatnio kolejki do kontroli bezpieczeństwa są naprawdę długie.
No tak, ci kontrolerzy sprawdzają każdemu buty po kolei. To trwa wieki.
Ja w sumie lubię zdejmować buty. Zimna podłoga mnie budzi.
Budzicie? Podłoga na lotnisku nie jest wystarczająco czysta. Nie ma mowy, żebym dotknął jej gołymi stopami.
To weź kapcie. Osoby, które dużo podróżują, często tak robią.
Jeśli nosisz kapcie w torbie, to nie jesteś doświadczonym podróżnikiem. To wygląda raczej, jakbyś uciekła z domu.
Bycie tak przygotowanym to według mnie oznaka, że jesteś dobrze zorganizowany.
To jutro po prostu pojadę na lotnisko wcześniej i prześpię się tam w śpiworze. Nie przeszkadza mi spanie na zewnątrz, a jeśli gwiazdy będą ładne, może uda mi się zebrać myśli przed lotem.